Jak pachnie medal?
Zwycięstwem.
Czas rozpocząć dwudziestą edycję Biegu po Nowe Życie.
Wystartowałem chyba we wszystkich. Chyba mówię. Chyba. Chyba.
Zobacz, jaka prezentacja. Długie nogi, będziemy dzisiaj, mamy podium. Mamy podium na bank.
Drogi docencie, jak dziś nastrój i jak przede wszystkim kondycja?
No się zobaczy. Robię co mogę.
Kto wystartuje jako pierwszy? Przemysław Saleta.
Cieszę się, że tak dużo osób jest na trasie, bo im więcej osób jest na trasie, tym więcej osób słyszy o transplantologii.
Przemku, ruszamy! Który z was jest szybszy?
Ja.
Szybko, szybko, szybko! Kibicowali ci rzeczywiście mieszkańcy Wisły?
Tak. Tak, cały czas krzyczeli do mnie, zbijaliśmy piątki, więc mega.
No i jest i medal.
Dziękuję.
Co jest najważniejsze w tym biegu?
Serce, żeby wszyscy inni też dostali serce, tak jak my potrzebowałyśmy.
dwanaście lat temu oddałam nerkę tacie.
Tutaj jest nasza mała bohaterka Iga, która ma nowe serce i wiesz, że pokładamy w tobie największe nadzieje, że pokonasz tę trasę tak po prostu lotem.
Ja w tym roku będę obchodził dwudziestolecie mojego przeszczepienia wątroby. Żyję tylko dlatego, że ktoś kiedyś zgodził się, że uratuje komuś życie.
Dla mnie to jest taki sposób również odwdzięczenia się za to drugie życie. No, gdyby nie transplantacja, to wiesz, robaczki dawno bym je zjadły.
Cieszą się pacjenci, że żyją i mają się dobrze. No i cieszymy się my, że to, co robimy, przynosi taki wspaniały efekt.
You should have a discussion with your family. Talk about organ donation.
Po to, aby przekonywać i rozwiewać wszelkie wątpliwości o naszej woli do pobrania narządów.
Człowiek może wrócić do pełnej aktywności, stać się pełnosprawnym obywatelem.
Żywym dawcą może zostać w zasadzie każdy. Musi to być osoba zdrowa, pełnoletnia.
Podejście naszego społeczeństwa do medycyny transplantacyjnej jako takiej jest zdecydowanie lepsze.
Pędzimy, pędzimy, nie na złamanie karku, ale dla polskiej transplantologii.
I tak już po raz dwudziesty. Dla wszystkich zawodników, aktorów, piosenkarzy, sportowców, osób po przeszczepach oraz lekarzy cel pozostaje niezmienny – promocja idei transplantologii. A najważniejszym wynikiem biegu ma być stale rosnąca świadomość. Bartosz Kańtoch, Bieg po nowe życie.
To jest, to jest niezwykła impreza. Ja powiem szczerze, nie przypuszczałem, że to będzie aż tak, aż tak grubo.